Ale muchy. Kolejny poranek. Dwa brania w ciągu piętnastu minut. I kolejny smakosz słodkich kuleczek Strawberry Spirit. Amurek, tym razem większy już. Ruszają się, troszeczkę większe, no ale to nie te, które tutaj im zamieszkują od dawna, także. Jest godzina przed piątą rano. Słońce wstaje, już jest znowu około dwadzieścia pięć sześć stopni. Także kolejny upalny dzień. Do wody. Mam nadzieję, że to widać na kamerze. To wszystko, co tu pływa, To jest potarle karpi, no, które podczas amorów nie patrzą na nic, wyrywają całe zielsko, a to zielsko spływa nam na żyłki. Także zawsze przewożę zestawy raz na dobę lub na półtorej doby. A teraz niestety muszę przewozić czasami dwa razy dziennie. Nie dlatego, że chcę, czy że nie ma brań, tylko dlatego, że spływające zielsko wpływa nam na żyłki i je plącze. Mieliśmy jedno branie, gdzie podczas holu zlepiły się właściwie za pomocą zielska trzy żyłki, które są oddzielone od, które są oddalone od siebie jakieś trzydzieści metrów. Także to pokazuje, jaki to jest problem, no ale sami sobie takie hobby wybraliśmy i trzeba to uszanować. Łowisko Gosławice latem nie jest łaskawe dla wędkarzy. W cieniu jest dobre trzydzieści stopni, w słońcu troszeczkę lepiej. Cały dzień patelnia. Godzina siedemnasta i na pojedynczego pop-upa wyjeżdża taki ładny karpik. Myśleliśmy, że to jest amur, bo przeszedł nad kilkoma wędkami, przepłynął z dobre sto metrów. Z dobre sto metrów przepłynął. Bardzo waleczny, piękny, długi. Także wypuszczamy, bo jest bardzo ciepło. I zapraszamy dziadka do wody. No patrzcie, worek ile ma metr? trzydzieści. Także karp ma około metra spokojnie. Ale jest żywotny. Ładnie. Patrząc po kapeluszu, to nie jest kolejna część Władców Pierścieni, żaden Gandalf. To zasiadka na Gosławicach. Kapelusz się przydaje, ponieważ przez cały czas jest temperatura w cieniu ponad trzydzieści stopni. W tej chwili mamy godzinę dziewiętnastą, jest trzydzieści dwa, trzydzieści trzy stopnie. Nie da się wysiedzieć na, na słońcu. Dlatego taka pierwsza rada, zawsze myślałem, że takie kolor, kolorowe ubranka to niczego się nie nadają, <clears throat> ale soft shelle są bardzo przydatne. Poradzili mi je koledzy, którzy spinningują w słońcu, we, w wietrze. Mówią, że nieraz im uratowała, uratowały skóry. Zrobiłem sobie te bluzy na targach w Poznaniu. Firma Fishing Madness, polecam.
Wtedy jeszcze Paweł Krupiński mi to doradzał, robił. Wzory każdy może sobie dobrać indywidualnie. Naprawdę powiem Wam, że powiem żargonalnie, ratuje dupę. Koledzy są popaleni, a ja tam nie mam nic poza twarzą i nogami trochę, tam gdzie nie mam softshella. Jest ok, naprawdę jest to chłodne, przewiewne, yy, daje radę. To nie to, że jakoś się reklamuje czy coś, po prostu jest to wygodne, przewiewne, no i słońce nie pali. Długi rękaw przy trzydziestu stopniach ciężko wytrzymać, a to przewiewne, nie pocę się. No i przede wszystkim słońce mnie nie pali. Kapelusz, no to już używam tego kapelusza już ładnych naście lat, pewnie widać. No ale to też kark, ramiona, jest to osłonięte. Jeżeli chodzi o ryby, no powiedzmy, że jeżeli chodzi na, o łowisko Gosławice, no to słabo. W tej chwili jest naście ryb. Największa ryba osiemnaście kilogramów, <clears throat> karp pełnołuski. Amurów y, złowiłem już też naście. Po dziesiątym już przestałem liczyć. Mamy środę w ogóle. W sumie sam jestem sobie winien, ponieważ myślałem, że jak jest taka temperatura, taki skwar, uderzę na słodko. No, był to nietrafiony wybór. Nie chodzi o, nie chodzi o kulki, bo one jakie, jako takie są w sobie bardzo dobre, ściągają rybę i o to nam chodzi. Kulki Strawberry Spirit od Pawła, szewca. No kulki są fajne. Fajny zapach, fajna konsystencja. Ja je podsuszyłem sobie jeszcze przed przyjazdem. Słuchajcie, woda ma dwadzieścia osiem stopni. Także zupa. Brania są na stronie, która wygrała zawody przed nami, czyli, czyli stanowiska tam od, od czternastu do, do osiemnastu. Te łowią. Ale łowią pojedyncze ryby, ale duże. Ryby można policzyć na palcach dwóch rąk. Dlaczego tak się dzieje? Mi się wydaje, że raz wysoka temperatura, mówię, bo jest, woda ma dwadzieścia osiem stopni, także zupa. Jest tarło karpia w dalszym ciągu. Karpie się trą od trzech dni. No i karpie i inne ryby też zbierają tą ikrę, także one są pochowane w tym zielsku, pełno zielska napływa z, z falą, one jak się trą, to nie patrzą na nic, no amory amorami, na to nie, nie mamy wpływu. Także tego zielska jest pełno, spływa, no walczymy, walczymy, robię, robię co mogę. Jak to mówią, nie śpię, nie siedzę bezczynnie, nie siedzę bezczynnie, pływam. Sypię generalnie teraz kulami, zacząłem sypać po tych amurach i tych mniejszych karpiach, które moim zdaniem przychodziły do słodkiego. Przestawiłem się z powrotem na, na śmierdziele, czyli na zołzę, ale z nutką troszeczkę orzecha tygrysiego. Zalewka też jest od Pawła. Tiger Nut Extract. Też fajny, fajny zapach.
To pomieszałem, wiecie z czym, z, z, z racji, że jest tarło, no to też Bloodworm kawior. Też dało to, dało to jakiś tam już rezultat na plus, bo weszły takie karpie szesnaście osiemnaście kilogramów już, czyli no większe, tak, w porównaniu do tych amurów, które tam są po, po osiem dwanaście kilogramów. Jest to już duży, jest to już duży plus. Do szukania miejsc to niezawodne, nie wiem, czy będzie widać, echosonda Element, która naprawdę na takie płytkie wody nadaje się idealnie dla wędkarzy, nie tylko karpiowych, ale pewnie też spinningistów, bo niektórzy, niektórzy spinningiści pływają na takich płytkich wodach. Ona się bardzo dobrze nadaje do takich płytkich wód. Ten przetwornik jeden przecinek dwa megaherca to jest petarda, ja to postaram się pokazać we filmie, także jest to duży plus, no i fajnie można miejscówki znaleźć. Ja na przykład poszukałem kilka miejscówek, o których nie wiedziałem, a łowię na tym łowisku już ładnych parę lat. Zobaczymy, no. Dopiero jest połowa zasiadki. Jeszcze zostało kilka dni. Zobaczymy, no. Mam niby przyjść załamanie pogody, ale od trzech dni mówią wszędzie, że będzie padać, będzie grad, będzie badać, będzie burza. Jest tak, ale dookoła. Nic tutaj się nie dzieje. Tutaj Tomek mówi, że nie padało tutaj osiem tygodni, także da się to odczuć. Poziom wody jest wysoki, także no, ryby źle nie mają, ale mówię, dwadzieścia osiem stopni woda, no to sobie sami wyobraźcie, jak w basenie podgrzewanym. Zobaczymy. Mam nagrane chyba tylko dwie ryby do tej pory, ponieważ sądziłem, że będzie coś większego. No ale nie zawsze jest tak, jakbyśmy sobie zakładali, jakbyśmy chcieli. O tym dobrze wiemy. Ale wiadomo, no przyjeżdżając na taką wodę jak Gosławice, liczymy na, na coś dużego. No nie zawsze tak wychodzi, tak? Do tej chwili nie mieliśmy żadnych spinek. Ja używam nowych haków od Pawła Szewca. Już łowiłem na nie ostatnio, jak tutaj byłem, mi się sprawdziły i teraz dostałem nową partię. Mogę je polecić, są ostre, nie tępią się te haczyki. Przerobiłem wiele firm, mogę powiedzieć tysiące haczyków. No Paweł trafi chyba w dziesiątkę, jako karpiarz też wie, ma pojęcie i wie co chce. Powiem wam, że żaden amur się nie spiął. Na razie mogę je polecić. Przez te trzy zasiadki, które łowiłem, no to nie miałem żadnej spinki i żadnych pustych brań nie było. To najciekawsze jest, także być może to jest też kwestia wyczucia już, jak te ryby tutaj biorą, ale też na pewno kwestia sprzętowa, także no zobaczymy. Nie przedłużając, zobaczymy, co będzie dalej.
Czwartek. Lekko pochmurno się zrobiło. Zmieniłem kulki na śmierdzące. Jedna tonąca kuleczka zołza. Dwie ryby w ciągu tam, ja wiem, dwudziestu minut. Amur z miejsca, gdzie było nęcone yy, truskaweczką. I teraz w takim słoneczku ładnie ryba dwadzieścia jeden kilo. Piękny karp waleczny. No i zmęczony, tak jak ja. Słońce doskwiera. Nic się nie zmienia. Coraz bardziej grzeje, także szybciutko i rybka idzie do wody. Taki oto okazik. dwadzieścia jeden kilo. Są większe, no ale są też i mniejsze. Za dużo brań nie było. Same takie mniejsze ryby. A tu proszę, niespodzianka. Zobaczymy. Może jeszcze coś nas odwiedzi na Gosławicach. Do wody. Uuu, ale wali. Słuchajcie, pochmurzyło się. Wczoraj była burza. W nocy padało. Ja zapomniałem już, że w taką pogodę, właśnie jak jest pochmurno i deszczowo, to tu lubią takie ładne, pełnołuski karpiki brać. Rano, ja wiem, która była po czwartej. Takie jakieś delikatne popiskiwania. Były dwa amury. Na jednym zestawie tam, gdzie było nęcone słodkim. A tutaj zobaczcie, zołza pojedyncza kuleczka, pikantne. dwadzieścia trzy kilo pełnołuski. Pięknie. Pogoda jak na razie dopisuje. Od rana cztery brania, także jest super. Do wody. Kolejny ładny dzień. Ładny dlatego, że jest pochmurno, nie jest tak gorąco, ale już słońce się przebija powolutku przez chmury. Całą noc padało, była burza. Słuchajcie, woda schłodziła się z dwudziestu dziewięciu stopni do dwudziestu czterech. Ona dobije dzisiaj w ciągu dnia już, ale mówię, to ostatni dzień zasiadki. Udało się złowić sporo ryb, jeżeli na taką pogodę. Większość to są amury. Takie osiem, dziesięć, dwanaście kilogramów. Największy amur miał piętnaście kilogramów. Jeżeli chodzi o karpie, tych karpi chyba jest dziewięć albo dziesięć. Z czego z takich większych jest szesnastka, osiemnastka, dwadzieścia jeden i dzisiaj pełnołuski rano dwadzieścia trzy. Słuchajcie, noce generalnie przespane. Brania były wcześnie rano od czwartej do szóstej i co najciekawsze w dzień, w tym skwarze po trzydzieści cztery trzydzieści pięć stopni, to głównie amury, także amurów się nałowiliśmy, ja bynajmniej się nałowiłem.
Ale sporo tych amurów było, tylko że mówię, no takie osiem dwanaście kilogramów taki standard był. Wchodziły w kulki słodkie, tam, tam sypałem Strawberry Spirit i tam wchodziły te amury. Stwierdziłem, że jak wchodzą, to nie sobie wchodzą, zostawię tą miejscówkę, może coś większego wejdzie. No na razie nie. Dzisiaj rano znowu były dwa amury. Spływałem, wypuszczałem te amury, no bo nie, nie ma sensu z nimi robić sobie zdjęć, bo one są wszystkie bliźniaczo podobne. Jeden rocznik tak zwany. No i w tym międzyczasie chyba tam była, nie wiem, czwarta dwadzieścia czy czwarta trzydzieści, delikatne branie, standardowo takie opuszczenie swingerka, no i był karp dwadzieścia trzy kilo z kawałkiem, także bardzo fajnie. Pracują w sumie tylko cztery miejscówki na sześć. Jeżeli chodzi o nęcenie, to tylko kulki. Tylko kulki i już nie ma co się bawić tutaj w taką pogodę w jakieś pelety, nie pelety, bo jeżeli woda ma tam pod trzydzieści stopni, to pelet się rozpuszcza szybko. No i swabia wiadomo liny i leszcze, a leszcze są tu potężne. Jeżeli coś się jeszcze złowi fajnego, to nagram. Echosonda element w akcji. Widać, jak to ładnie pokazuje. Obrysowane na Down Vision, obrysowane zielsko. Takie pnącza, które są, pną się aż od dołu, od dna na powierzchnię. Widać, jak to ładnie wygląda. I one fizycznie są takie właśnie rzadkie, pojedyncze, takie rzadkie, tylko że jakby pozbijane. Zobaczcie tutaj na porównania na aksjomie. Widać, że to są to taki las, podwodny las zielska. O proszę, jakaś dziurka. Rzadsze zielsko. Dobra miejscowa. Czy punktualność <laughs> się opłaca? Opłaca się. Ostatni poranek. Miałem ustawiony budzik na godzinę piątą, ponieważ muszę wyjechać za chwilkę. A tu za dwadzieścia piąta pobudka. Piękna ryba. W okolicy dwadzieścia cztery kilogramy się bujało w tą, w tą. To samo miejsce, ta sama kulka. Pikantnie, delikatnie, drobno. Także to jest koniec zasiadki. trzy razy dwadzieścia się udało złowić. Do wody. Udane zakończenie zasiadki na Gosławicach. Trzecia ryba dwadzieścia plus. Wyczekane, wymęczone. Różnie można nazwać. Ale są regularne. Z zegarkiem w ręku. Budzik ustawiony na piątą, za dwadzieścia piąta rybka obudziła sama.
Dziękuję.